No to dzień dobry, kochani, w ten piękny dzień! Dzisiaj zaczynamy od środka dnia, w sumie totalnie z dupy. <laughs> Coworking space cały czas albo na kompach, albo w terenie. Kompy teren, kompy teren.
Tak jest. Tak. Instagram kontra rzeczywistość.
Tak, także...
Akurat możemy pokazać, jak wygląda rzeczywistość, bo Instagram to widzicie na wycieczkach i mówicie, ale oni mają fajnie.
<laughs>
No to 12 godzin siedzimy tutaj, też jest fajnie.
Tak. Nie, no ja nie narzekam, bo siedzimy tutaj, wiecie jak jest, nie? Bo siedzimy tutaj.
Pan telewizor jest spoko, nie?
<laughs> Także my już po kilku godzinkach robienia rzeczy, ja polatałem dronem, więc zobaczcie sobie drona teraz. Boom!
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did I know it hurts.
Okej, mam nadzieję, że wam się podobało. A tymczasem jedziemy na zachód słońca z Piotrkiem. On już na mnie czeka, także do zobaczonka za chwilę.
Właśnie do mnie dzwoni.
Kurczę, no i fajnie w sumie tak się żyje. Tu się coś zrobi, tam się coś nagra, tu się nakręci, tu się pomoże, tu się ogarnie, tu się zarobi, tu się wyda. No i fajnie jest tu w ogóle, patrzcie jaka miejscowa, jaki basenik. Jesteśmy w Palm Tree Resort. Są baseniki. Naprawdę jest przekozak, fajne słoneczko teraz świeci akurat. Są palmy. No jest rajsko, nie? Jest. Ja cisnę do Piotrka. Cisnę do Piotruchy. I tymczasem jeszcze przypomnę, że ja, tak jak Tom, organizuję również safari szyte na miarę. Mniej dla Polaków, raczej z angielskim przewodnikiem. Jak jestem teraz w sumie na Zanzi, to myślę, że również możemy się gdzieś tam wyhaczyć i mógłbym za wami też jechać, potłumaczyć. Tylko że ja już organizuję takie, wiecie, pięciodniowe, trzydniowe, tygodniowe właśnie wyjazdy po różnych parkach już bardziej na północy Tanzanii. Ale to wiecie, wszystko jest do ogarnięcia. Tymczasem, jeżeli potrzebujecie polskiego przewodnika, to polecam mojego kolegę po fachu. <laughs> Linki w opisie.
Jak będziemy wracać, no nie wiem, półtora godziny max i jesteśmy, nie?
Jesteśmy. Jestem już u Piotra w samochodzie, który gada właśnie z Tomem, z którym się widziałem przed chwilą.
Dobra, spoko. Siemaneczko. Siemaneczko.
<laughs> Także...
Co tam, ziomuś?
A dobrze, dobrze. Cały czas aktywnie, kurczę blade.
Sorry, że tak późno, ale człowieku mieliśmy skończyć dawno temu. Się okazało, tego teledyska kręciliśmy, nie?
O widzisz, no.
Mieliśmy dawno temu, człowieku tak o. Kamera mi zaparowała, obiektyw cały. Can we speak Polish a little bit? I'm sorry, I will speak. But later we're not gonna, it's fine, yeah?
No, no problem.
Sure? Okay. A ty nagrywasz?
Cały czas.
<laughs> Obiektyw człowieku mi zaparował, stary.
Są historie.
Nagrywam człowieku foce, nic nie widzę, stary. Nie widziałem, wiesz, na ekraniku. Stary, patrzę, stary, a człowieku cały materiał zaparowany, nie? Wszystko od nowa.
Wow.
W hotelu byliśmy, gdzie mieliśmy pozwolenie na kręcenie człowieku. To jacyś Polacy byli, którym nie pasowało im, wiesz, i muzyka, i to, co jak kręcimy. To poszli do menadżerów, wiesz, zarządców hotelu, że wynoszą się natychmiast z hotelu, człowieku, i chcą zwrotu całej, wiesz, całej rezerwacji, nie? 1000 dolarów, człowieku, nie?
Wow.
Cześć. <laughs>
No to dojechaliśmy właśnie na widoczek. To jest chyba najbliższy widoczek na zachód słońca, jeżeli jesteście w Paje. Bo jesteśmy na takim cypelku. Tu może mapkę zaraz wrzucę. Tu będzie gdzieś mapka, jak to wygląda, jeżeli chodzi o dojazd. Tymczasem. No i z tego co widzę, to zachodziku chyba nie będzie, z tego względu, że są chmury. Przynajmniej takie jest powietrze dosyć gęste. O, jak sobie złapę ostrość tutaj, no to to byłoby chyba na tyle w takim razie. Także ludzi jest jak mrówków. Kilkadziesiąt procent na pewno są sami Polacy. No ale co, w sumie Zanzibar taka w sumie trochę polska już kolonia. O.
O, wczoraj był zachodzik. O, rano wstałem. Ogarnąłem kawkę. Ogarnąłem sobie rzeczy na kompie, na lapku. Ale skończył mi się ten nocleg. I ciężko jest w ogóle, jest środek sezonu. Wszystko jest albo strasznie drogie, albo jest paździerz. I tak poznałem taką jedną dziewczynę w sumie <laughs> na Tinderze, Polkę, taką Gosię. I jedziemy razem do jakiejś jednej miejscówki, ona jedzie do pracy, a ja sobie tam koło niej gdzieś znajdę pewnie jakiś nocleg, a później będę myślał, na pewno zostaję w Padże, zostaję tutaj dopóki Seba nie przyjedzie. Jak widzicie, robię sesje zdjęciowe, latam dronem dla różnych hoteli, dla szkółek i tak dalej, także spoko. Wjeżdża siłownia, jest forma. Kurczę, jest tak gorąco, tej godzinie jestem sam na siłowni, co mogę gadać? O, jest chyba milion stopni, umieram. Ale jest super, ważne, że się plecy zgadzają. Zgadzają się plecy, czy się plecy nie zgadzają? O! Takie plecy, co by nie były. Ojejku, dobrze jest. Dobrze. No, to jestem już z tajemniczą Polką z Zanzibaru. <laughs> Siema, gdzie jesteśmy dzisiaj i czemu?
Kizimkazi.
Kizimkazi.
Czemu? Bo niektórzy z nas muszą pracować, kuwa. Ciężko.
A ciężko, ciężko, nie, to nie, to ciężka praca to w ogóle się nie popłaca, to nie ma takiej opcji.
Nie no, żartuję, to nie jest taka aż ciężka praca, ale...
To mi się w ogóle ciężka praca nie sprawdza. Im ciężej pracuję, tym mniej z tego mam, a im bardziej mam wyjebane, tym no, mam najwięcej z tego korzyści. To jest niesamowite.
No zaraz zobaczysz, jak wygląda moja ciężka praca. Myślę, że będziesz zaskoczony.
No widzisz, nazwa ten odcinek Jak pracuje Polka na Zanzibarze. Czytał Jakub Kotuła. Ale tu jest pięknie, wręcz cudownie. Podoba mi się ten głaz. To naprawdę...
No to jest bardzo ładne. A jeszcze jak zobaczysz, jaki to jest piękny zachód słońca.
Ale nie no, ej, cudownie tu jest, naprawdę. W sensie jest siłownia, to już jest dla mnie cudownie, wiesz, jest miejsce do ćwiczeń, są te RX-y.
No i ja ci mówię, rano, 7 rano robimy jogę.
7 rano robimy jogę. Która rano?
To jeszcze 7.
<laughs> To jest środek nocy.
Ale taki lokalny dziadek prowadzi, wiesz?
Tak? No dobra, to na pewno będzie świetne, świetne doświadczenie. W ogóle tutaj jakaś rawka, ile lokalsów. Są misiaczki. Kurczę, fajnie. Dobra, to musisz do pracy. No już. Paparazzi, paparazzi.
Kochani, jestem debilem. <laughs> Ujęcia, które widzieliście przed chwilą, slow motion, nie były zrobione celowe. Były zrobione z tego powodu, że chciałem nagrać naprawdę fajny content, pogadać trochę z Gosią w ogóle na temat tego miejsca, na temat tego, dlaczego tutaj się w ogóle znajduję, jak żyję na Zanzibarze. Nagrałem w ogóle jeszcze masę TikToków, kilka speechów <laughs> i okazało się, <laughs> że nie włączyłem trybu slow motion i wszystko nagrało się w slow motion i bez dźwięku. <laughs> Także za chwilę jeszcze może coś pogadamy i pokażę wam jeszcze plażkę, bo jest naprawdę ładna. Także ten zakątek Zanzibaru, przynajmniej moim skromnym okiem, przynajmniej ta miejscówka jest taka bardziej prorodzinna. Paje jest takie imprezowo-surferskie, chociaż surferskie to tak wiecie, 80 do 20, jeżeli chodzi o imprezowo do surferskie. A tu jest tak spokojnie. No i są piękne zachody słońca, które mogliście zobaczyć wczoraj tam, ale ich pewnie nie nagrałem. Nie wiem jeszcze, jak to zmontuję, ale zobaczymy. Szkoda, bo wczoraj mieliśmy dobre flow, ale może jeszcze za chwilę uda mi się o coś Gosię zapytać. Tymczasem ja ponagrywam jeszcze TikToki i zrobię może kilka przebitek. Dobra, my już wróciliśmy do Paje, w sumie jesteśmy w Jambiani, za Jambiani, przed Jambiani. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Jesteśmy w Jambiani. Skuterek, w ogóle śmieszna historia z twoim skuterkiem. Że Gosia dostała skuterek od turystów, w sensie w sumie od tutaj, od ludzi, od klientów jakby.
Od klientów, nie mów tak brzydko.
Nie klientów? Klient to brzydkie słowo? Przepraszam.
Gości. Od gości.
I się zatrzymaliśmy na co?
Na urojo.
Urojo. Czym jest urojo?
Zupa z zielonego mango.
No.
Zazwyczaj jedzona na śniadanie. I masz dużo dodatków w środku. Są ziemniaki, jajka. To się nazywa badia. To jest kotlet z mąki z ciecierzycy.
No.
Powinno być jeszcze kaczori, ale nie wiem, czy dostaliśmy kaczori. Jest kaczori, tylko pokrojone w kawałki. To jest też z ziemniaka taki pączek z ziemniaka.
Pączek z ziemniaka.
No i ogólnie wytrawna. Wszyscy Polacy się śmieją przynajmniej, że to jest żurek.
<laughs> Żurodzie.
Żurojo. Jak dodasz na święta wielkanocne, jak dodasz majeranku trochę, to
Co?
Żurocza, to jest niesamowite, bo ty pracujesz w gastronomii, więc twoje podniebienie jest pewnie wyczulone na różne rzeczy, a jednak miejsce, w którym jemy, wygląda w taki <laughs> sposób, wiecie, także to musi być niesamowite, że jakby ty lubisz jeść takie rzeczy, że to musi być naprawdę dobre, jeżeli ty to rekomendujesz.
No bo to jest pyszne jakby. Kurczę, jeszcze zjadam urojo, wydaje mi się, że już chyba wszędzie. Ja jestem freakiem, jeśli o to chodzi. Robią w ogóle bardzo różne urojo, bo to jest właśnie akurat z zielonego mango, więc jest gęste i smaczne i super. Ale robią na przykład też z tamaryndowca, gdzie to jest wtedy taki rosół z tamaryndowca i to jest praktycznie niejadalne, nie nadaje się do niczego, bo to jest tak kwaśne, że to w ogóle nie idzie tego zjeść. Ale no ta babeczka jest super. I co jest niesamowite, co jest po prostu nieosiągalne zazwyczaj na Zanzibarze, ona ma taką powtarzalność, że nieważne kiedy tutaj przyjdziesz, to zawsze jest tak samo. Jest pycha.
Tak samo dobrze. A to jest dobrze.
Tak samo.
Same dobre rzeczy. Dobra, smacznego.
Asante.
No dobra, kochani, taki trochę dzisiaj zajawkowy, dronowy odcineczek. Mam nadzieję, że wam się przejścia podobały. Ja cały czas przypominam, że jestem na Zanzibarze. No i oczywiście z wielką chęcią porobię wam zdjęcia i porobię wam filmy. Tymczasem cały czas jestem w Drifters, w tym takim fajnym, nazwijmy to hosteliko guest house'ie przy samej plaży. Później będę się widział z Tomem, także pewnie będziemy coś nagrywać. Regularność bądź nieregularność filmów będzie taka, jaka jest. Jak będę miał co nagrywać, to będę wrzucał, jak nie będę miał, to nie będę wrzucał. Oczywiście zapraszam na Instagram Fitontrip Official, Ficiu Photo. Tam macie na pewno więcej relacji stąd. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. No i mam nadzieję, że jeszcze Gosia tutaj się nieraz pojawi na kanale. Także dajcie znaka, co byście może chcieli wiedzieć od Polki, która żyje na Zanzibarze.